Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Od Złotówki do Gotówki i dzisiaj będziemy sobie odbierać nowy nabyteczek oraz będziemy próbować odpalić ciągniczki, które są w tej stodole. Co na samym wstępie możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, który jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach. Standardowo dziesięć łapek w górę to się równa kolejny odcinek i dzisiejszym hashtagiem będzie hashtag... Nie wiem, możemy co zrobić w sumie hashtag. Dobra, niech jest hashtag krzak, a ja wam przypnę serduszko. Więc ja tutaj bez zbędnego przedłużania wsiadam naszego Lublinka i pędzimy na ten skup, bo decyzja przez to została już podjęta. Znaczy, jak w sumie to nagrywam, to jedna osoba napisała. No ale no, będę się sugerował tą jedną osobą w takim bądź razie. Także sobie lecimy. Jeszcze dzisiaj będziemy odpalać tamte nasze ciągniczki, zobaczymy, czy coś tam da radę. Jeszcze ogólnie musiałem wcześniej kupić akumulator do tamtej sześćdziesiątki, bo nie było jednego. Także już mam i zobaczymy. Sobie pędzimy. <clears throat> Ogólnie jestem trochę zawiedziony, bo jak teraz to nagrywam aktualnie, to no niestety nie wbiliście dziesięć łapek w górę. Jest mi naprawdę bardzo przykro, bo no dziesięć łapek w górę to nie jest aż tak super dużo. Potrafiliście więcej robić. No ale no, trudno. Mam nadzieję, że pod tym wbijecie te dziesięć. Także my sobie wjeżdżamy na nasz skupik. Jak widzicie, już dwa ciągniczki tylko zostały, dwa ciągniczki, także poszły jak świeże bułeczki. Więc mówiłem wam, że się opłaca, no ale z racji, że nasz John Deere był już zaklepany, do tego wcześniej zaklepałem. Jak widzicie, już mamy dwanaście tysięcy. Jeszcze jak wrócę na gospodarstwo, to wam powiem, dlaczego jeszcze już dwanaście tysięcy mamy, jeszcze nam zostało. Ale ja sobie wsiadam do naszego nowego nabytku i go odpalam. I pędzimy sobie na Habirę. Jedzie tam coś. Oj, oj. I sobie pędzimy naszym nowym nabyteczkiem. Wydaje mi się, że bardzo dobry wybór to był. Bo mamy już nowy ciągniczek, będzie można za niedługo maszynki jakieś pokupywać. Ogólnie jeszcze, no znowu, jeszcze kupca nie znalazłem na to gospodarstwo.
Nie wiem, nikt się nie zgłasza, nie wiem dlaczego. Może troszeczkę cenę za dużą dałem. Bo ogólnie gospodarstwo chciałem sprzedać za, nie wiem czy mówiłem wam, ale za czterysta tysięcy, więc tam do trzystu pięćdziesięciu będzie można zjechać. Bo widzę, że brak chętnych jest. A mi zależy na, tam, na tym, żeby sprzedać tamto gospodarstwo, bo jest ono już mi niepotrzebne. Skoro mamy tutaj, na naszej kolonii. Dobra, wjeżdżamy sobie elegancko. Ogólnie za niedługo też się pojawi seria nowa na kanale. Z pewną osobą, jeszcze wam nie będę zdradzał z kim. Akurat jak to nagrałem, to jeszcze dzisiaj może z tą osobą nagrywał. Ja nagrywam to trzeciego marca w piąteczek. Także będzie można tutaj ponagrywać. Dobra, ja sobie tu chyba odstawiłbym takogo po prostu. Jak sobie tak stoi. Szczególnie później będę się po Lublina wrócić, ale tam jestem dogadany, także... Dobra, to no otwieramy sobie tą stodołkę. Tam tutaj też otworzę i tutaj też. Jest Zetorek i jest nasza sześćdziesiąteczka. Ale zaczniemy sobie chyba od Zetorka, będzie łatwiej. Otworzymy sobie drzwiczki. Ładnie, o. Siądziemy sobie. I zobaczymy. Ogólnie paliwo jest, bo patrzyłem jeszcze sobie przed nagraniem. Także no, powinno odpalić. O, no, no, poczekajcie, ja go trochę popompuję gazem. O, widzę, że problemu dużego z nim nie było. O Jezu, znowu zgaz, poczekajcie. Ogólnie nie wiem, czy wy to słyszycie. Mam nadzieję, że dobrze dźwięki słychać, bo ja trochę ściszyłem w O B S-ie. Okej, bo ostatnio było za głośno, także... Dobra, chyba będzie chodził. Ile niech sobie pochodzi. Najważniejsze, że działa. Wszystko jest. Zetorek elegancki. Teraz jeszcze się za to trzeba zabrać. Niech on jeszcze chwilę pochodzi, tu spróbuję tę sześćdziesiątkę odpalić. Czekajcie. Widzicie. Poczekajcie, ja już tutaj osłonki pozamykałem od akumulatorów. Także sobie wsiadamy i próbujemy odpalić.
Jak widzicie, chyba go coś boli. Bo tak jakoś nie odpala nam za bardzo. No nie odpala nam, no. A poczekajcie, może go troszkę podpompuję. No i zgaśnie. Ojej, widzowie, ja wam powiem, że chyba z tą tutaj sześćdziesiątką nie będzie tak kolorowo. O coś nam tu odpalić nie chce. Poczekajcie jeszcze może raz. Albo poczekajcie, ja tu jeszcze popcorn pod, podpompuję. Dobra. No coś. O! Jest. I zgasło znowu, poczekajcie. O! Jest. Dobra. Odpaliła, ale widzę, że chyba coś tu będzie, będzie problem troszeczkę z nią. Ale na razie sobie pyrka. Drzwi nie ma, dachu nie ma, maski nie ma, grilla nie ma, dlatego trzeba będzie ją dać do remontu. Najważniejsze, że jakoś ten silnik tu chodzi. Silnik, z silnikiem jest chyba wszystko ok, tylko gorzej jest tutaj z innymi rzeczami. Akumulator kupiłem nowy, więc raczej nie będzie problemu z akumulatorem. Tylko nie wiem, a może z pompką jest coś nie tak? Nie wiem. Dobra, nie, nieważne. Ważne, że na razie chodzi, niech sobie jeszcze chwilę pochodzą. I jeszcze ogólnie wam powiem, dlaczego tyle kaski. Ogólnie zapłaciłem tam tysiaka jeszcze. Wytargowałem. Jak widzicie, nie ma trzypeczka. Został sprzedany za trzynaście tysięcy. Także, jak widzicie, nie ma już go z nami. Nie nagrywałem tego. Może jak będzie ktoś Vistulę chciał kupić, to nagram. Chociaż w sumie też nie jestem pewien, bo wolałbym po prostu wam nagrać, jak y, będziemy sprzedawać gospodarstwa. Maszynki to jest ten. Ogólnie jeszcze ten kombajn nam został. Też można w sumie do niego wejść, zobaczyć, co tu jest ciekawego. Tu wszystko jest. Paliwo, bak tam jest załatany, załatałem go szybko, na szybko. Tu może być coś pozalewane ogólnie. O!
O, działa. Nawet szybko poszło, widzę. Ładnie sobie chodzi. Chwilkę, poczekajcie sobie, wejdziemy do góry. A w sumie tutaj jest przykryte to wszystko, bo to jest ten. Tutaj jest zbiornik. O chuj, to poczekajcie. Tutaj jest zbiorniczek i tutaj jest to przykryty ten cały silniczek nasz. Ale jak widać, to przykrycie oddało nam. Tutaj jest filtr, ale filtr widzę, że z nim wszystko ok, także możemy schodzić. Jak ładnie wszystko załatane, jak widzicie. Niech sobie też tu chwilę pochodzi i przejdziemy się tym zatorkiem kawałek, zobaczymy jak tam biegi wchodzą i w ogóle. Wsiadamy i sobie jedziemy powoli, przejdziemy kawałek. Elegancko idzie, widzę. Tu problemu nie ma z zatorkiem. Ładnie się prowadzi, smuganko jest. I sobie tutaj zaraz zawrócimy. Jeszcze tą naszą sześćdziesiąteczkę trzeba zobaczyć. Bo kombajn to tam jeszcze odpalimy sobie też. I dobra, jedziemy. Trzeba zobaczyć jeszcze tą naszą sześćdziesiąteczkę. No John Deere chyba nie ma żadnych takich w sensie jakichś zepsuć albo coś, bo no po prostu na razie wszystko działa. Jak widzieliście, przyjechaliśmy tu, więc wszystko na razie działa. Mam nadzieję, że nie na razie, tylko ma tak do końca nie działać, no ale zobaczymy. Ogólnie jeszcze wam też w tamtym odcinku zapomniałem powiedzieć, jeszcze tutaj szybko wysiądziemy. Wszystkie pola, które są, należą do mnie, pozasiewałem. Tu mam na przykład, widzicie, pszeniczkę zasianą. Tutaj mamy jęczmień, ale ten jęczmień już był. Jakoś tutaj sobie daję radę. Także ładnie. Tam jeszcze też są pozasiewane wszystkie pola, jedno nie jest zasiane. I też dwa nie są zasiane, ale będą zasiane. Tego wam też nie będę nagrywał. Znaczy, jedną, że będę wam nagrywał, bo mamy tam jeden ugór i trzeba będzie to po prostu przeorać, więc... Ojej, oj, widzę, że z tą sześćdziesiątką to nie za ciekawie. Dobra, wiecie co? Ja sobie zostawię tą sześćdziesiąteczkę. Na razie niech ona tu sobie stoi.
I po prostu będzie, będzie ją zawieźć do mechanika jakiegoś, bo widzę, że nie kolorowo, ale najważniejsze, że Zetorek działa, koni ma. Także już mamy John Deere'ka, Zetorka i sześćdziesiąteczkę naszą. Jeszcze mam Władimirca ewentualnie. Teraz ten kombajn trzeba będzie tutaj zobaczyć. A czekajcie, to trzeba coś rozłożyć. Ej, patrzcie! Się jednak rozkłada. Tu jest zbiornik. Tu silnik w takim bądź razie gdzie tu jest? Tu gdzieś? Tu chyba jest. Przy kabinie. Aczkolwiek nie wiem. Nie znam się, więc nie wiem. Dobra. Włączamy. Wszystko chodzi. Czekajcie, sobie wsiądziemy. Ole, kopci. O, paliwo ładnie bierze. Oleju też pewnie przy okazji. Gdzie go? To musi się pewnie po prostu przypalić, no bo długo stał. Nic nie miał kiedy, dobra. Jak widzicie, ładnie sobie chodzi. Troszkę nam tu coś chyba przyciera. Taki słychać dźwięk. No ale dobra. Najważniejsze, że działa. Obroty ładnie wszystko chodzi. Gasimy jeszcze, odpalimy raz. O! Coś tu chyba nam się zepsuło. Coś było słychać, jakiś trzask. No ale nie wiem, może coś tu paliło z powrotem, więc chyba działa. Dobra, poczekajcie, jeszcze to złożę. Już klapkę, o. Zamykamy. Wychodzimy i będziemy sobie tutaj, żeby wam tutaj zakończyć ładnie. Także co, w następnym odcinku albo będzie sprzedaż gospodarstwa, jak ktoś by się znajdzie, albo będzie wywóz tej oto sześćdziesiąteczki na, znaczy w sensie do mechanika. Także ładnie sobie tutaj, o może, albo poczekajcie, nowy nabyteczek, ładnie sobie kadr weźmiemy. Także co, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić łapeczkę w górę, o co was bardzo proszę, oraz subika z dzwoneczkiem, kto jest nowy, abyście byli informowani o nowych odcineczkach, bo też bym chciał wbić do końca lutego dwieście subskrypcji, więc kto da, kto dał, to bardzo mu dziękuję. Także co, na razie, trzymajcie się, cześć.